Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem chcę Wam zaprezentować Virago 535, odkupiony od prywatnej osoby, osobiście w Niemczech. Motocykl absolutnie bezwypadkowy, jest calusieńki w oryginale od A do Z. I motocykl, słuchajcie, ma 12 tysięcy przebiegu. Motocykl ma przebieg udokumentowany, ma ważny TIF do 2017 roku na ten motocykl, także <laughs> przeszedł w maju 2015 do 2017, ma ważne niemieckie badanie techniczne, dzięki czemu mamy również potwierdzony przebieg, bo w maju był motocykl tego roku na badaniu technicznym. Motocykl w pięknym stanie, jego przebieg jest bardzo znikomy, bo tylko i wyłącznie 12 tysięcy kilometrów. Oczywiście jest potwierdzony, wpiszemy go na fakturę z zakupu tego motocykla. Motocykl w wersji Deluxe, czyli kanapy są pikowane oraz mamy chromowane dekle silnika na motocyklu. Z rzeczy dołożonych również jest dołożony taki tutaj ładny gmol oraz oparcie dla pasażera wraz z bagażnikiem. Motocykl ma chromy w idealnym stanie, ma koła w idealnym stanie, lakierniczo również piękny, wręcz idealny bym określił. I teraz tak, jedziemy, pokazujemy. Zawieszenie idealne, błyszczące, piękne. Czyste, suche lagi, uszczelniacze widać, że jak nowe, czyli pewnie były już kiedyś zmieniane. Tarcza hamulcowa nie ma praktycznie żadnego zużycia, może takie pod palcem delikatne wyczuwalne ryseczki. Śruby wszystkie błyszczące, zacisk piękny. Szprychy, obręcze, no zobaczcie, zróbcie sobie stop klatkę, one są po prostu idealne na tym motocyklu. Oczywiście można jeszcze je dopolerować jakąś pastą, ale uważam, że nyple, szprychy na tym motocyklu są po prostu wzorcowe. Żadnych uszkodzeń nie mamy tutaj na obręczy, na kubku licznika zielony. Zobaczcie, jak ładnie wygląda przewód. Widzicie? Wszystko jest naprawdę na motocyklu piękne. Chromy na silniku tutaj, czy tutaj, czy na obudowie filtra, czy tutaj, to wszystko jest idealne. Chromy na deklu silnika również idealne. Wydechy bardzo ładne. Wszystkie plastiki w oryginale, zaślepki, nie zaślepki, kanapa nie ma żadnych uszkodzeń, żadnych tutaj dolegliwości. Zobaczcie, jak wygląda sprężyna tego motocykla. Motocykla, który ma ponad 20 lat. To jest 2003 rocznik, czyli ostatnie wydanie Virago 535. Zobaczcie, jak wygląda tylnie szprychy. Oczywiście pastą polerską, taką kropeczkę jak tutaj widzicie, taką co ja paznokciem tu zdrapuję, to można pastą polerską ją ściągnąć, bo to wiadomo, że to nie jest mebel, który stoi w domu, tylko towar użytkowy, więc jakąś kropeczkę możemy znaleźć, którą należy szczyścić.
Oczywiście oryginalne naklejki, szparunki, wszystko jest w oryginale w tym motocyklu. Motocykl w Niemczech miał dwóch właścicieli od nowości, o ile pamiętam. Przełączniki idealne. Również idealne. Oczywiście istnieje możliwość wysyłki tego motocykla w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy takiego kuriera, który za kwotę 700 zł przywiezie Wam motocykl pod dom, obejrzycie ten motocykl, ocenicie i podejmujecie decyzję o zakupie. Więc Wasze ryzyko tak naprawdę jest bardzo znikome, bo macie motocykl na podwórku, oceniacie jego stan wizualny, techniczny, przeglądacie dokumenty i dopiero wtedy podejmujecie decyzję o zakupie. Zawieszenie z tej strony, no zobaczcie, no piękne. Nawet na tą śrubę, wszystko idealne. Obręcze kół, perfekto. Szprychy perfekto. Oczywiście zbliżymy jakieś, znajdziemy takie, widzicie, minimalne kropeczki, dlatego mówię, pasta polerska załatwi tutaj wszystko. Kolektor błyszczący, piękny tak naprawdę. Nawet trąbik, jak zobaczcie na niego, jak tutaj się na niego spojrzy, jest po prostu idealny. Dekle, gumki to nie mają żadnych wytarć, no wiadomo, ma 12 tysięcy przebiegu, przebieg jest udokumentowany. Tu są kluczyki do motocykla. Tutaj ta osłona, która często się przegrzewa. No to jest wszystko piękne ten motocykl. Zobaczcie, jak wygląda kardan na tym motocyklu. Na co nie spojrzymy, na tym motocyklu jest wszystko naprawdę, może nie jak nowe, ale idealne, dosłownie. Odpalimy, pokażemy, jak to chodzi. Pali na dotyk. Tutaj pamiętajcie, się przełącza rezerwę w motocyklu. I teraz tak, oczywiście możemy motor wysłać w dowolne miejsce w Polsce, również system ratalny na taki motocykl u nas jest możliwy. Mamy takiego przedstawiciela banku, który dla Was zrobi taki system ratalny bez wychodzenia z domu. Tak naprawdę jednym konkretnym telefonem do naszego agenta bankowego. Filmik, który tworzę dzisiaj, wrzucę na YouTube. Pod nim będzie link do ogłoszenia. Klikniecie w ten link, otworzy Wam się ogłoszenie stworzone poprzez portal Otomoto. Tam będzie 35 bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla. Co tutaj więcej? Na OLX-ie również znajdziecie ogłoszenie. Tych zdjęć na OLX-ie będzie znacznie mniej, bo tylko i wyłącznie 5 czy 7. Więc jeśli już szukacie nas, to wbijcie miejscowość Iława, Warmińsko-Mazurskie województwo, bo tam się znajdujemy. Telefon do nas to 500 134 533, a firma nazywa się Sylwmoto. No idealne, no chyba że pokażę Wam takie coś, o, takie złuszczenie oraz takie, nie wiem czy to widać tutaj, taką, tu jest taka wgniotka, jak, nie wiem, jak to określić, czy to Pół małego palca, paznokietka od małego palca, tak pod kątem ją może ją wychwycicie. Ciężko ją uchwycić. Pokazałem, że takie coś zauważyłem teraz. Już trzeba naprawdę się postarać, żeby to zauważyć, ale no ja zauważyłem, więc pokazałem, że takie coś jest. Naprawdę, motocykl jest lustereczko. No piękny, piękny egzemplarz. Oczywiście mamy inne wirażki w ofercie. Ta jest 2003 rocznik, no i ten przebieg 12 tysięcy kilometrów udokumentowany z ważnym badaniem technicznym, ważnym 2 lata w Niemczech. To też świadczy o tym, że ten motocykl musi być sprawny pod względem technicznym, żeby takie badanie w Niemczech przeszedł. Kieruneczek jeden, kieruneczek drugi, trąbik działa. Ssanie się zamyka, jest zamknięte tutaj akurat. Jeszcze ten motocykl postaram się, słuchajcie, odwrócić, żeby te chromy uchwycić z tej strony również w takim jasnym świetle. Zobaczcie, jak to wygląda. Naprawdę piękny motocykl. Tu jest wszystko tak naprawdę na nim wzorcowe. Zawieszenie suchuteńkie, błotniczki nigdzie nie poobijane. Naprawdę ktoś, kto szuka pięknego motocykla, to myślę, że warto się pofatygować do miejscowości Iława, do firmy Sylwmoto, żeby zobaczyć ten egzemplarz, bo naprawdę jest to piękny motocykl. Także serdecznie zapraszam, Virago 535, 2003 rok, ostatnie wydanie. Dostępny w firmie Sylwmoto Iława 500 134 533 to telefon do naszej firmy, także dzwońcie, pytajcie, atakujcie, bo naprawdę motocykl w pięknym stanie, w pięknym kolorze, w wersji DX, czyli tak na chromach, na pikowanych siedzeniach, 2003 rocznik, 12 tysięcy udokumentowanego przebiegu. Serdecznie zapraszam. Dzięki, cześć.